To będzie taka jedna historia o tym, jak jest trenowany. Nie należy o tym myśleć, że to jest jakiś taki ogólny algorytm alternatywny do backpropagation, tylko raczej to jest taka jedna, jedna historia, które razem kilka takich historii się układa w jakąś całość, ale to jest wciąż ogólny obrazek w miarę. I będziemy patrzyli na jakieś takie, no na wiele neuronów, na jakieś takie całe obszary mózgu, ale to najpierw musimy ustalić jeden neuron, to co on robi i to będzie proste, no bo wszyscy wiecie pewnie, jak działa perceptron, to znaczy taki wirtualny neuron, prosta funkcja matematyczna, widzieliście na jakichś przedmiotach związanych z machine learningiem, więc to jest funkcja, która przyjmuje wiele argumentów, liczy średnią ważoną, to znaczy dodaje te liczby mnożąc je przez jakieś wagi, no i teraz nakładam na to jakąś funkcję aktywacji. No i są jakby różne stosowne opcje do wyboru, ale to one zwykle działają tak, że zależnie od tego, czy ta liczba jest odpowiednio duża, to dzieje się być może coś innego, jeżeli jest mniejsza, to dzieje się coś innego. Więc to jest...
Okej. Czyli funkcja aktywacji wygląda jak wykres, który jest napisany na obrazku, tak?
No tak, coś tego typu. No i to dobrze myśleć na tym wykładzie o neuronach jako perceptronach, to będzie w miarę wciąż precyzyjna analogia. No jedynie z taką różnicą, że okej, to jest w ogóle, to są neurony, to jest jakaś kultura neuronów, z tą różnicą, że no one żyją w czasie, co nie? No więc one dostają te liczby na wejściu, no tak jakby w czasie swojego życia. No jeżeli w którymś momencie czasu ta suma aktywacji okaże się odpowiednio duża, to no wtedy taki neuron się aktywuje. A zapala i to też jest, no to jest jakieś takie wydarzenie, które trwa przez chwilę. On się wtedy aktywuje i on wtedy przekazuje sygnał dalej. To znaczy na każdym połączeniu, które tworzy z dalszymi neuronami, tam się pojawia jakiś prąd, który odpowiada tej liczbie właśnie na wejście do perceptrona i jeżeli znowu ten kolejny neuron dostanie odpowiednio dużo tego prądu, to on się aktywuje i to się powtórzy. To jest zdjęcie z jakby sklepu, gdzie można sobie kupić neurony. A tu jest też obrazek, który pokazuje, że okej, w biologii zawsze wszystko jest dużo bardziej skomplikowane niż w takim modelu matematycznym, no bo to wszystko to jest pojedyncze neurony na obrazkach. Więc wszystkie wyglądają zupełnie inaczej.
Jeden neuron?
No tak, w sensie jeden taki kawałek tutaj to jest jeden neuron.
A jak duże to jest? W sensie w jakiej skali to jest?
Kurde, nie jestem pewny. No takiej komórkowej, nie? Nie wiem, jaka to jest skala.
Okej, ale jedna rzecz, która być może jest trochę inna, to znaczy w perceptronie nie mówimy o czymś takim, to jest reguła Hebba. To jest wciąż, to jest jakaś heurystyka, ale która okazuje się, że aplikuje się bardzo ogólnie w mózgu. Większość neuronów dostosowuje swoje wagi zgodnie z tą regułą. To znaczy to jest reguła, która mówi to jest reguła plastyczności, która mówi, jak się zmieniają te wagi synapsów. Synaps to jest to miejsce, gdzie się dwa neurony stykają ze sobą. Czyli te wagi w tej sumie ważonej. No i ona mówi, neurons that fire together wire together. A konkretniej, jeśli mamy jakiś jeden neuron, on tworzy synapsę z drugim neuronem i ten neuron się zaktywuje i w wyniku, no, chwilę potem się zaktywuje ten drugi, to sensownie jest powiedzieć, że on się zaktywował w wyniku tego, że ten pierwszy się zaktywował. Być może nie tylko dlatego, że on się zaktywował, ale być może też kilka innych neuronów się zaktywowało. No więc jest jakaś przyczyna i skutek tutaj jest. Został przesłany sygnał tym połączeniem, więc on jest istotny, ten synaps jest istotny i jego waga się zwiększa. I to należy myśleć, że to jest taka zasada, która działa powiedzmy krótkoterminowo, to znaczy to się dzieje na kolejne kilka minut, ta waga jest większa, być może na kolejne kilka godzin albo nawet cały dzień. Tak, czyli jak mamy znowu ten schemat, no to myślimy o tym, że tutaj w czasie te neurony się będą aktywować, ten wtedy się zaktywuje i możliwe jest to, żeby te niektóre z połączeń doznały zmiany swojej wagi. No i to się nazywa plastyczność, nie? Neuroplastyczność. Między innymi. Okej, a o czym w ogóle jest ta prezentacja? No to nie o pojedynczym neuronie, tylko o tym, co się dzieje w trakcie snu, bo okazuje się, że w trakcie snu nasz mózg procesuje wspomnienia, doświadczenie całego dnia, wybiera z nich najważniejsze fragmenty i utrwala te wspomnienia, ale również wyciąga z nich jakby no, jakieś takie ogólne informacje, jakieś ogólne wnioski. Wałkuje te wspomnienia. I to nie jest bezmyślne w ogóle. Zobaczymy, że to bierze pod uwagę na przykład to, które są nowymi rzeczami, które jakby warto teraz zapamiętać, bo to są jakieś nowinki. No i żeby o tym powiedzieć, no to musimy najpierw tak trochę zobaczyć, okej, jak reprezentowane są różne rzeczy w mózgu. No i to będzie ogólnie prawdziwe w większości obszarów mózgu, to będzie prawdziwe w korteksie, znaczy w tym dużym obszarze, który w ogóle służy do tego, żeby po prostu różne skojarzenia reprezentować. Ale no ustalmy uwagę, że my tu patrzymy na hipokamp. To jest taki mały kawałek mózgu w środku mózgu.
No może duży, nie? W sensie to pewnie zależy. No i rzeczy są reprezentowane jako populacje neuronów z taką cechą, że rzeczy, które są blisko siebie, tak jakby znaczeniowo, są blisko siebie jako zbiory, które mają duże przecięcie. Znaczy będą reprezentowane przez podobne populacje neuronów. No i to jest super istotne. No i ja trochę teraz, no uważny słuchacz może powiedzieć, okej, no ale ja miałem powiedzieć o tym, jak te reprezentacje w ogóle są uczone, nie? W sensie, jak te neurony się nauczyły tych reprezentacji. No i ja pokażę, jak te reprezentacje są tworzone w korze mózgowej, a tutaj te reprezentacje należy myśleć, że one są takie trochę tworzone ad hoc. One są, dlatego podobne rzeczy są podobne, bo po pierwsze to te rzeczy wynikają z jakichś bodźców sensorycznych. Więc jeżeli doznajemy podobne wrażenia, no to one się tutaj pojawią jako podobne neurony, które się zaktywowały. Więc dlatego rzeczy będą podobne. Również jeżeli jakieś dwie rzeczy się pojawiły blisko sobie w czasie, no to też możemy się domyślać, że są jakieś mechanizmy, które pozwolą w takiej sytuacji sprawić, żeby podobne populacje neuronów się zapaliły. Więc
Okej, no ale to na podstawie tego obrazka możemy wywnioskować, że ten mózg odwiedza ciocię Klarę podczas wakacji, czy nie?
taki był jakby zamysł tego, przykładu. No właśnie, nie? I tu kilka rzeczy można zaobserwować. To znaczy, po pierwsze, że ta populacja, która koduje smród, ma dużą część wspólną z tą populacją, która koduje konia, ale również... Okej, może za chwilę o tym powiem, tak? Ale tutaj na razie co trzeba zapamiętać, no to, że jakieś zbiory neuronów się zapalają, kiedy pojawia się jakiś bodziec sensoryczny albo kiedy myślimy o czymś. I że jeżeli myślimy o dwóch podobnych rzeczach, pomyślimy, to te zbiory neuronów tutaj będą podobne. I dlaczego to wynika? No to wynika z tego, jak po prostu mózg procesuje te dane do takiej postaci. Podobne bodźce sensoryczne, podobne rzeczy w czasie, przestrzeni, dostaną tutaj podobne reprezentacje. I to jest jakby ten obrazek, to niby ma być wciąż ten obrazek co poprzednio, ale z innymi kolorami. Te neurony tutaj, te kropki wielokolorowe, to są tutaj te niebieskie. I teraz co chcę powiedzieć, to że pomiędzy tymi niebieskimi kropkami jest masa połączeń z dodatnimi wagami. I to pozwala na taką mechanikę, że jak jakiś jeden neuron się tutaj zekscytuje, on zekscytuje swoich sąsiadów, potencjalnie niektórych z nich, i z powrotem dostanie ten sygnał od nich.
Być może potem znowu się aktywują. Jest tak, w każdym razie taki potencjał na to, żeby jakieś takie neurony ze sobą silnie połączone wchodziły razem w taką samonapędzającą się ekscytację. I ja to nazwałem sobie, że to są oscylatory. No ileś takich neuronów mocno jest ze sobą połączonych i tak nawzajem się hajpują, tak? To znaczy one cały czas się aktywują i aktywują swoich sąsiadów i dostają z powrotem ten sygnał zwrotny. Więc jest potencjał na taki mechanizm. I chciałem wrócić do tego poprzedniego, do poprzedniej rzeczy, do tych reprezentacji, nie? No bo można sobie teraz pomyśleć, że jeżeli ta osoba, ona jeździła na wakacje do cioci Klary i tam były konie, kiedyś później pojawia się w stajni, czuje zapach konia, jest lato, więc zapali się no, część z tych lampek, nie? Być może nie dokładnie tak jak wtedy, ale jako że są te połączenia tutaj, te rekurencyjne, to one pozwalają na to, żeby dopełnić wzorzec. To znaczy, że zapali się tylko podzbiór tych neuronów z jakiejś populacji, która coś koduje, ale przez te połączenia zapalą się też kolejne i przypomnimy sobie być może właśnie te wspomnienia z wakacji. Na kolejna rzecz to jeśli chodzi o te plusowe wagi, nie? Plusowe wagi to są niebieskie krawędzie wychodzące. I są też tutaj neurony te kwadraciki. To są neurony, z których wychodzą same krawędzie o ujemnych wagach. A one są potrzebne po to, no bo jak mówiłem, jest taki potencjał na to, żeby jakieś neurony zaczęły się hajpować, hajpować, tak? I można sobie wyobrazić, że jeżeli neuron jeden pobudzi trzech swoich sąsiadów do działania i każdy z nich kolejnych trzech sąsiadów, no to mamy taką sytuację, że po chwili już wszystkie neurony są aktywne, no i to jest epilepsja wtedy. Więc mamy jakiś mechanizm, który to balansuje, no i to są te neurony brązowe. Zobaczcie, no z tego chyba nie widać akurat tak dokładnie, no ale one dostają połączenia z tych niebieskich, więc kiedy niebieskie się aktywują, to one aktywują te brązowe. Znaczy, jeżeli odpowiednio dużo niebieskich się zaktywuje, to zaktywuje się brązowy, a no jeżeli on się aktywuje wtedy, to on przesyła z kolei ujemny sygnał do tych ekscytujących, więc jest jakiś taki cap na to, że nie wszystkie mogą się naraz zapalić.
No ale tak jest naprawdę, czy taka jest teoria?
Sorry, kto pytał? Cześć. No, tak jest względem... Najlepsza nasza wiedza tak mówi. I są jakieś takie modele matematyczne, które próbują to symulować i mechanikę, którą dostajemy, ona matchuje to, co odczytujemy z mózgu, tam szczura na przykład jakieś elektrody wstawimy.
No i to się zgadza z jakimiś takimi badaniami typu właśnie jak po prostu przekroimy ten mózg szczura i popatrzymy na to, jak tam te komórki są ze sobą połączone, no to tak wygląda. Znaczy w ogóle te komórki, no to one mają inny kształt, da się je rozróżnić od tych komórek.
A czyli to, że neurony są skierowane, to nie wystarczy, żeby się jakby nie hajkowały nawzajem. Tak?
To znaczy, no na przykład jeżeli wszystkie wagi byłyby dodatnie, no to nie wystarczało, no to byłyby takie dwa atraktory, albo nic się nie aktywuje, albo jeżeli...
Ale nie, ale z tego, co mi się wydaje, to z biologii chyba pamiętam tak, że one są skierowane, nie? Poniekąd. Czyli że jak jeden no to nie wystarcza, żeby się coś nie zatrząsało?
Są, absolutnie tak.
A mogą być skierowane w jedną stronę, albo tak nic nie w drugą stronę. Cykle ci się włączają.
Tutaj jakby ten sygnał w tej sytuacji, którą opisuję, to on płynie tak, no że ten neuron się ekscytuje, więc ekscytuje ten, który inhibuje ten. Więc jest taka pętla, negatywna pętla zwrotna.
No dobra, okej.
A pomiędzy dwoma niebieskimi jest dodatnia pętla zwrotna. Sorry, jeśli nie odpowiedziałem.
Próbowano zrobić, żeby sieci neuronowe w komputerach tak samo działały, bo w tym momencie jest tak, że nie ma takiego podziału na ekscytujące i inhibujące, tak?
No to jakoś wychodzi, no każdy neuron ma ileś wag z niego wychodzących i więc on raczej rzadko jest tak, żeby jeden neuron był tylko ekscytujący w takiej sieci neuronowej. No, nie widziałem. Ale generalnie wszystkie próby symulowania wiernie mózgu, tak w komputerze, to raczej no one się starają to jak najbardziej uprościć, no bo w mózgu to jest skomplikowane, biologicznie to się dzieje szybko, ale w komputerze tego nie potrafimy zrobić szybko, więc to zawsze robimy jakoś inaczej.
Ale tam też masz chyba kaskadowość, nie?
I
A tutaj to jest bardzo połączone.
No właśnie, tutaj to jest. Ale my w mózgu.
no tak, good point, nie? W sensie to jest pełno rekurencyjnych pętli i tutaj nie ma takiej struktury warstwowej.
Ale my w mózgu mamy tylko takie, które mają albo same dodatnie, albo same ujemne w tych biegunce.
No.
Okej.
W sensie, nie wszystkie są takich dwóch typów, nie? Ale w tym miejscu, o którym mówimy, to dobrze się sfokusować, że są takie dwa typy.
A ta proporcja tych ujemnych do dodatnich jest stała? Nie ma żadnych
Nie pamiętam, jak ona jest. Znaczy, ktoś ją zmierzył to właśnie w szczurach.
Stała.
No raczej tak, no bo to od tej proporcji zależy taki balans, nie? Jak jest w tej sieci. Teraz chcę wrócić do... Pojawiły się fioletowe wagi, co nie? Wracam do tej reguły Hebbsa. No pamiętamy, że... Jak to działa? Jak działa taka reguła Hebbsa? Tak na chłopski rozum to będzie. No ale ja sobie tak o tym myślę tak, no że okej, pojawia się jakiś bodziec być może, jakieś neurony się aktywują w mojej głowie, no i one mają swoich sąsiadów i część z tych sąsiadów się zaktywuje i dalej część kolejna się zaktywuje, no i przychodzi taka kaskada aktywacji w moim mózgu. No właśnie niekoniecznie taka, być może w warstwach, no ale pojawiają się jakieś tam oscylacje, jakieś pętle zwrotne, ale przychodzi taka kaskada aktywacji.
No i co mówi reguła Hebbsa? To, że te połączenia, te krawędzie, które były istotne do przejścia tej kaskady, tam gdzie faktycznie został sygnał przesłany, one zwiększają swoje wagi. A co to znaczy? To, że okej, czym jest ta kaskada? No to jest jakaś myśl, którą pomyślałem. I to, że te wagi się zmieniły, oznacza, że kolejny raz mam większe prawdopodobieństwo na pomyślenie takiej myśli. No i to jest, no jakby to jest całkiem fundamentalne. Znaczy to nam pozwala na pamięć krótkotrwałą i na uczenie i jakby na... To jest kluczowa zasada, ta reguła Hebbsa. I co? Co się dzieje istotnego dla tego, o czym zaraz chcę powiedzieć? To, że w trakcie dnia właśnie, okej, myślimy różne rzeczy, jakieś rzeczy nas zaskakują, jakieś bodźce do nas przychodzą i to wszystko przechodzi jakąś kaskadą aktywacji mózgu, która fizycznie zmienia ten mózg, co nie? Znaczy te wagi się fizycznie zmieniają, to się pojawia jakieś dodatkowe białko jest syntezowane, które pamięta, że ta waga teraz ma większą, że ta waga jest większa. Co oznacza, że teraz mózg ma jakiś większy potencjał na tworzenie tego, co zostało pomyślane w trakcie dnia. No i to chyba można zaobserwować, nie? To znaczy, jeżeli się, nie wiem, cały czas myślimy o jakiejś jednej rzeczy, to potem w ciągu dnia mogą się nam po prostu pojawiać spontanicznie myśli, które nam przypominają o tym. I teraz chyba już mamy wszystkie elementy układanki i jakby przechodzimy do clue. Co się dzieje w trakcie snu? Więc w trakcie snu, no, bodźce są odcięte od mózgu, więc jest taki stan spokoju, który pozwala na to, żeby takie swobodne aktywacje neuronów, w tym tutaj właśnie, żeby one urosły do jakiejś większej oscylacji. To znaczy, no to nie dzieje się samo z siebie, jest jakiś taki mózg o to potrafi zadbać, żeby średnia liczba aktywacji wzrastała z czasem, tak przez jakiś krótki okres czasu. Więc zaczyna się od tego, że kilka jakichś neuronów gdzieś tam się spontanicznie aktywuje. Po jakimś czasie no trochę więcej, pojawia się więcej tej aktywacji, aż w końcu znajdzie się jakaś taka grupa neuronów silnie ze sobą połączonych, taka silnie spójna składowa, które wejdą ze sobą w oscylację. I jak one to zrobią, no to oscylacje już jakby w tym momencie to się nasyci i włączą się te neurony inhibitujące. Więc utworzy się jakaś taka populacja, która będzie oscylować, wibrować, ale inne neurony już nie są w stanie wejść w jej część, nie są już w stanie się aktywować. A czemu odpowiada tak semantycznie jakaś taka populacja neuronów? No to może nie jest jakaś jedna konkretna rzecz, jakieś jedno pojęcie. To będzie jakiś taki amalgamat kilku bodźców, jakichś urywków scenek z dnia poprzedniego, jakieś skojarzenia, ale generalnie blisko sobie, nie?
Jest, no na przykład, to prawdopodobnie będzie amalgamat rzeczy związanych z jakimś momentem czasu dnia poprzedniego. To będzie jakieś różne bodźce danego wspomnienia. No ale może się zapalić jeden... Okej, nie wszystkie neurony mogą się aktywować, więc będzie wybrany jakiś taki podzbiór, co definiuje to, które neurony, którym się to uda? No to, że mamy te naznaczone krawędzie, nie? Które odpowiadają za to, co przeżyliśmy danego dnia. I to nie tylko... Tutaj należy myśleć, że to jest w ogóle jakieś stopniowanie, nie? To znaczy one nie wszystkie są naznaczone tak samo. To znaczy, kiedy jakaś pojawiła się nowa rzecz, to ta aktywacja tam była dużo wyższa i ona się odbiła na tym, że ta zmiana synaptyczna też jest dużo większa. Oprócz tego, jeżeli coś było emocjonalne, no to jakiś inny obszar mózgu, może nie ten, ale który odpowiada za procesowanie emocji, on wyśle duży sygnał, duży impuls do tego obszaru mózgu i wprowadzi gigantyczną falę aktywacji tutaj. Więc to też się odbije na to, że te fioletowe naznaczone krawędzie będą no, mocniej naznaczone. A inna sytuacja to kiedy dostaliśmy jakąś nagrodę. To to też się odbije tym, że tutaj te fioletowe naznaczenia będą większe. Więc kiedy śpimy, to wytwarza się jakaś taka rywalizacja pomiędzy różnymi wspomnieniami poprzedniego dnia, takimi jakby uogólnieniami, zależnie od tego, które właśnie były emocjonalne, które były nowe. No i mózg znajduje taką populację neuronów i ona wchodzi w oscylację. To może jeszcze jedną rzecz muszę dopowiedzieć. Bo co teraz, okej, co z tym robimy, nie? Jakby okej, te neurony oscylują, znaleźliśmy najważniejsze wspomnienie dzisiejszego dnia. No i co teraz chcemy zrobić, to jest pamięć podręczna. Chcemy to inkorporować w nasze zrozumienie świata, takie, które gromadzimy przez całe życie. Więc mamy ten kawałek neuronów, które w tej pamięci, powiedzmy podręcznej, jakoś upraszczam, ale w tej pamięci oscylują. No i z nich wychodzą krawędzie do różnych miejsc w korze mózgowej, które reprezentują te pojęcia, które tutaj chodzi. Więc tutaj jest kawałek konia, kawałek jakiegoś zapachu, no i to się łączy z tutaj reprezentacją konia gdzieś tutaj i reprezentacją zapachu gdzieś tutaj. No więc teraz równocześnie te neurony tutaj wibrują razem z tymi tutaj. A, no i znowu reguła Hebbsa, więc te neurony tutaj patrzą na siebie i jeżeli jest pomiędzy nimi krawędź, no to ten neuron tutaj patrzy, ej, ej, ja się aktywuję dokładnie wtedy, kiedy ten neuron tutaj się aktywuje. To znaczy, że okazuje się, że ja jako reprezentant smrodu mam coś wspólnego z reprezentantem konia. I jakby ta waga się zwiększa. I to już następuje tak stale, nie? W sensie to już zmienia nasze zrozumienie świata. I to jest klucz tego algorytmu.
A to nie wiem, czy mam. No chciałem spytać o to, jak to jest implementowane. No, nie ma pewnie jakiejś tablicy visited, żeby wiedzieć, które synapsy były odwiedzone. Więc jak jesteś w stanie jakoś mega krótko powiedzieć o tym, co się tam dzieje dokładnie, to pamięta?
Te tagi, te fioletowe tagi. Te tagi fioletowe na krawędziach.
Tak, no jak to jest fizycznie, co tam się dzieje, czy tam chemicznie.
No, no tam, no tak, tam jakieś białko zostanie stworzone, nie? To znaczy, jak przychodzi ta aktywacja, no to o tym nie mówiłem z powodu czasu, nie?
Okej.
Ale dochodzi impuls elektryczny do końca i tutaj się dzieje jakaś chemia, znaczy jest neuroprzekaźnik jest odbierany.
Okay.
No i jak neuroprzekaźnik się tam do receptora przyczepi, no to podąża za tym jakaś kaskada reakcji chemicznych, tworzą się jakieś związki, nie? No i część z tych związków odpowiada na przykład za to, że krótkotrwale ten synaps dostaje depresję, znaczy jakby taka homeostatyczna równowaga jest wprowadzona, a inne wpływają na tą taką już długotrwałą plastyczność. Więc tam jakieś białko będzie zapamiętane i ten. Więc o co w tym chodzi? To jest clue, to jest to, co chciałem powiedzieć. Ewentualnie mogę wrócić do backpropagation, bo powiedziałem, że to nie ma tutaj żadnego backpropagation i w sumie nie było tego widać, nie? To znaczy to była jakaś inna mechanika, ale kurde, nie wiedziałem tego pisząc tytuł, ale potem jakoś zagłębiłem się i okazało, że kurde, no jest jakiś związek. To znaczy <laughs> w takim, okej, super uproszczonym modelu i trochę innym w ogóle niż naszym, więc nie będę o tym dużo mówił, no ale trochę. W takim modelu, gdzie myślimy znowu o takich bardziej podobnych sieciach neuronowych, jak mamy w informatyce, czyli mamy warstwy, mamy ileś warstw sieci neuronowej, no i wersja A to jest, że trenujemy ją backpropagation, a wersja B to jest coś takiego, że dodajemy jeszcze połączenia idące wstecz w tej sieci, której tak jakby symetryczne, to jest ta sama macierz, tylko odwrócona i przemnożona tam przez, nie wiem, 0, 0, 1. I algorytm jest taki, że te aktywacje idą w przodu do końca, tutaj dostajemy jakieś liczby, one są inne niż powinniśmy dostać, zgodnie z tym, co mamy w zbiorze treningowym, więc zmieniamy je na chama, na takie, jakie powinny być i przechodzimy falą aktywacji w tył. I znowu wracamy i za każdym razem dokonujemy takich update'ów, które zmieniają tą sieć, te wagi w taką stronę, żeby ten stan się ustalał już po pierwszym przejściu. Żeby on nie musiał tak oscylować, żeby się ustalić w jakimś punkcie stałym, tylko żeby to już po pierwszym przejściu się stało. I okazuje się, że ten algorytm, ta druga opcja trenowania to jest dokładnie to samo, co backpropagation. Więc może to są inne algorytmy, ale one mają podobną moc wyrazu w jakimś takim uproszczonym modelu. No i to tyle, dzięki.